Akcja jest kontynuacją, dlatego że już kiedyś była zbiórka na Franka. Niestety zdrówko się trochę pogorszyło, serduszko znowu potrzebuje pomocy. I tak jak tutaj mamy plakaty, myślę, że każdy z nas ma wielkie serce. Akcję stworzyliśmy już w szkole. Zaczęliśmy od robienia tostów, robiliśmy hot dogi, także już jest uzbierana pewna kwota, a dziś mamy tutaj kiermasz. Są przeróżne rzeczy, książki od wyboru do koloru, czyli tematyka przeróżna, puzzle, gry, maskotki. No myślę, że jeżeli ktoś chce coś kupić, zresztą widzimy, że zainteresowanie jest duże i chcemy jak najbardziej pomóc Frankowi.
Atrakcji mamy bardzo dużo. Kąty walichnowskie zapraszają na kiełbaskę z grilla. Oprócz tego mamy przystawki z ciasta francuskiego, tortille i babeczki. A to babeczki i przystawki są przekazane na Franusia, naszego mieszkańca, który potrzebuje naszego wsparcia. No a kiełbasy z grilla na wsparcie dla koła gospodyń.
Mamy pyszne gofry, lemoniadę, zapiekanki. Koszt z gofrów jest przeznaczony na Franusia, a resztę na koło gospodyń. Chłopczyk z naszej miejscowości tak jakby, także wszyscy się organizujemy i pomagamy, jak możemy.
Generalnie rzecz biorąc, jest to festyn z okazji rozpoczęcia wakacji organizowany przez gminę Czastary i GOK Czastary. Natomiast my jak zwykle biegi, żeby na czastarskiej piątce już było troszeczkę mniej biegających osób i łatwiejsza była nasza organizacja, to zorganizowaliśmy tak zwaną małą czastarską.
Do mamusi?
Mała czastarska to jest 150 dla dzieci przedszkolnych i pierwsza klasa, natomiast duża 300 metrów to jest dla dzieci.
W ubiegłym roku zapisało się do biegu 77 dzieci. Wzięło udział 62 osoby. W tym roku przewidziane było mniej, wystartowało 89 dzieci.
59.
Także powiększyliśmy nasz bieg. Cieszymy się z tego bardzo i myślimy, że w przyszłym roku będzie ich jeszcze więcej. W biegu brały udział dzieciaki z naszej gminy, gminy Czastary.
Zapisy były prowadzone w przedszkolu i w szkole.
Zapis w przedszkolu i w szkole, tak.
Dlatego
I już dziś zapraszamy na tą czastarską piątkę.
oczywiście Czastarska piątka jak zwykle, mamy nadzieję, że pobijemy rekord w tym roku, ponieważ w zeszłym roku był troszeczkę mniej, ale w tym roku liczymy na dużo, dużo więcej.
Oczywiście. Już mamy zapisanych 30 osób, dzisiaj rano sprawdzałam. Mamy nadzieję, że do końca, do czasu biegu będzie na pewno dużo więcej. Serdecznie zapraszamy.